dwudziestego listopada pod Moskwą pojawił się batalion uzbrojony w czołgi brytyjskie. Do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Z S R R otrzymał sto osiemdziesiąt siedem czołgów Matilda dwa i dwieście czterdzieści dziewięć Valentine. W końcowej fazie okresu obronnego bitwy pod Moskwą pojazdy brytyjskie stanowiły od trzydziestu do czterdziestu procent czołgów średnich i ciężkich. Ponadto w grudniu szesnaście procent myśliwców, które chroniły niebo nad Moskwą, to Hawker Hurricane i Curtiss Tomahawk. W połowie listopada dowództwo Wehrmachtu uznało, że warunki są odpowiednie do zdecydowanego ataku na Moskwę. W dniach X V X V trzecia i czwarta grupa pancerna pod dowództwem generałów Hermanna Gotha i Ericha Hoepnera przeszła do ofensywy na północnej flance. osiemnastego druga grupa czołgów Heinza Guderiana ruszyła naprzód na południu, omijając Tulę. Czwarta Armia Polowa Günthera von Kluge musiała zaatakować główne siły Żukowa w centrum.